Siedzą i żrą razem z tym wieprzem, bo im strach było odmówić. Dziw, że im ten obiad w gardle nie stanie. No ale na to to by chociaż trochę honoru trzeba było mieć, a nie tak jak ci tam. Hołota, a nie szlachta. Hołota, powtarza. Ich przodkowie w grobach się przewracają. Oni za wolność krew przelewali, a ci się z wrogiem goszczą. Jakby ich na obiad nie było stać. Hańba, po stokroć powtarzam, hańba. Tak, wolałbym z głodu zdechnąć, niż z tym cesarzem do stołu usiąść.
dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset trzynastego roku doszło przed bazarem do rozruchów zorganizowanych głównie przez polską młodzież zrzeszoną w związkach patriotycznych Brzask, Iskra i członków klubu sportowego Warta. Był to wyraz dezaprobaty wobec postawy przyjętej przez przedstawicieli polskiej arystokracji, którzy przyjęli zaproszenie na raut wydany przez cesarza Wilhelma drugiego w zamku. Gościom monarchy urządzono kocią muzykę i obrzucono ich różnymi przedmiotami. Potrzebna była interwencja policji, by lojalistycznie usposobieni arystokraci mogli opuścić hotel. Jedynym synem Hipolita Cegielskiego był Stefan, urodzony dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc osiemset pięćdziesiątego drugiego roku, który dzielnie kontynuował pracę słynnego ojca, równocześnie rozwijając działalność w szeregu towarzystw kupieckich, przemysłowych i bankowych. Był radnym miejskim, troszczył się bardzo o stan oświaty. W sumie jak wielu polskich działaczy tego czasu nie ograniczał swej pracy do spraw związanych z własną firmą, lecz bliskie mu były też losy ludzi, na których korzyść prowadził swoją działalność gospodarczą. Stefan Cegielski zmarł w styczniu tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku w stolicy Wielkopolski. dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku urodził się Józef Niemojewski, ziemianin i działacz polityczny. Przed pierwszą wojną światową był prezesem Towarzystwa Rolniczego, a następnie Syndykatu Rolniczego w Kaliszu. Po ogłoszeniu aktu piątego listopada tysiąc dziewięćset szesnastego roku stanął na czele Tymczasowej Rady Stanu z tytułem marszałka koronnego i przewodniczył komisji przygotowującej ordynację sejmową i Konstytucję Królestwa Polskiego. Był aktywnym zwolennikiem przywrócenia w Polsce monarchii, a w latach tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym dwudziestym siódmym stał na czele Rady Naczelnej Zjednoczenia Monarchistów Polskich.
dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku Huta Szkła w Antoninku podjęła się nietypowego zadania, a mianowicie wyprodukowania niemal półtora miliona butelek dla, jak nieco ironicznie informowały ówczesne media, popularnego w Ameryce napoju Coca-Cola. Opakowania miały trafić do odbiorcy jeszcze w czwartym kwartale roku. Generał brygady doktor Roman Abraham z pochodzenia był iwowianinem. Zdobył gruntowne wykształcenie prawnicze, lecz już wkrótce okazało się, że jego powołaniem jest mundur wojskowy. W listopadzie tysiąc dziewięćset osiemnastego roku uczestniczył w obronie rodzinnego miasta przed Ukraińcami, a potem już na stałe związał się z Wojskiem Polskim. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku dowodził Wielkopolską Brygadą Kawalerii. Po wojnie zaś stał się bardzo popularny jako niezłomny rzecznik honoru żołnierzy Września. Z naszym regionem związał się też emocjonalnie i często tu bywał. Zmarł dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Spoczywa na cmentarzu we Wrześni.